Mało nas, choć w sam raz, by ratować ten świat, bo gdy znasz siłę swą, przezwyciężysz zło. Mało nas, lecz do gwiazd każdy skoczyć by mógł, gdy chce pokonać siły złe. Kod Lyoko więcej jest niż grą. Kod Lyoko wzmocni siłę twą. Kod Lyoko wrogów śle na dno. Kod Lyoko zniszczy każde zło.
Koniec zdjęć.
Co za głupota.
Jej, <laughs> ale super.
Efekty specjalne były całkiem niezłe, ale film mało straszny.
A zęby? To od czego ci latały? Efekty dźwiękowe?
Drodzy uczniowie, proszę o uwagę. Powitajmy proszę gorąco reżysera filmu, który właśnie obejrzeliśmy i który okazał się bardzo ciekawy. A oto on, James Finson, który zaszczycił nas, by porozmawiać z nami o fascynującej pracy filmowców.
A tak jest. Właśnie szukam scenerii, w której rozegra się mój nowy film. Słyszałem, że w pobliżu znajduje się stara fabryka i jestem nią zainteresowany.
Fabryka? O nie, tylko nie nasza!
Bardzo dziękuję.
Jeśli ten cały Finson dowie się o naszym superkomputerze, będą kłopoty.
No to trzeba będzie go nakłonić, żeby zrezygnował.
No jasne, ale jak?
Nie martwcie się, mam pomysł.
Dlaczego zawsze, gdy mówi, żeby się nie martwić, to ja się martwię i to bardzo.
Tak się cieszę, że pana poznałam. Kocham pana filmy. Jestem pańską fanką.
O, serio? Cóż, nie będę się kłócił. Też lubię swoje filmy. Jak masz na imię?
Może pan napisze dla Sisi, wschodzącej gwiazdy, której dam główną rolę w swoim następnym filmie.
A, raczej chyba napiszę dla Sisi, która ma niezły tupet.
I niezły talent.
Cóż, bardzo mi przykro, Sisi, ale już po castingu. Wszystkie role w filmie są rozdane. Może następnym razem.
<clears throat> Dzień dobry. Ta fabryka, o której pan mówił, był pan tam w ogóle kiedyś?
Nie, ale wybieram się tam jeszcze dziś.
Wie pan, znam świetnie to miejsce, no i nie znajdzie pan lepszego przewodnika.
<laughs> Zdaje się, że w tej szkole wszyscy mają niezły tupet. Fantastyczna! Jest jeszcze lepsza niż sądziłem.
Ta, jest fajna, tylko że strasznie się rozpada. Chyba dach nie spadnie wam na głowy.
Jest świetna, uwielbiam niebezpieczne ujęcia. Tego zawsze szukałem. Aktor musi być pod presją.
Niech pan lepiej uważa na sprzęt, bo tu wszędzie pełno szczurów.
Szczurów? Cudownie! Mam kilka dużych scen ze szczurami.
Wniosek: nigdy nie ufać Ulrikowi, kiedy mówi, żeby się nie martwić.
Ta, chciał mu to obrzydzić. A ten facet jest zachwycony.
Ma pan rację, to świetny plan. Szkoda tylko, że kiedyś przez tyle lat składowali tu mnóstwo uranu. <laughs> Może kiedyś radioaktywność się skończy.
Aha, ty mały, wiesz może dokąd jedzie ta winda?
Ach, ten stary złom <laughs> dawno przestała działać. A i tak wszyscy mówią, że jak działa, to...
A, co to było?
To wycie? <laughs> Nic takiego, w ogóle nic. Jest taka plotka, że w fabryce są duchy, które straszą. Ale ja wcale w to nie wierzę. Chociaż...
<laughs> To miejsce naprawdę coraz bardziej mi się podoba. A ty, mały, znasz tu chyba wszystkie dziury. Wiesz co? A może chciałbyś popracować jako konsultant techniczny?
Zgódź się, zgódź się.
Na serio?
No jasne.
No, <laughs> byłoby strasznie fajnie. Ale dyrektor nigdy w życiu się nie zgodzi, żebym opuszczał lekcje.
Porozmawiam z nim.
Sisi, twój ojciec nie pozwoli Ulrikowi na opuszczenie nawet jednej lekcji.
To się jeszcze okaże. Nic mnie nie powstrzyma przed zostaniem wielką gwiazdą. Ach.
Jej, nie zgodził się. A obiecałem, że wrzucę jego nazwisko do tyłówki.
Proszę pana, możemy porozmawiać?
To nie do wiary. Sisi dostała rolę w filmie Finsona.
A, w zamian za przekonanie taty, żeby mnie zwolnił z lekcji.
Sisi i Ulrik razem pracują w filmie. To będzie początek wielkiego romansu.
Ta, jasne. Teraz ta dziewczyna nie da mi żyć.
Twoja prawdziwa praca będzie polegać na tym, żeby nikt nie odkrył naszego laboratorium.
Przestań. Nie będzie przecież aż tak źle.
Na pewno nie jest za ciężka?
Kiedy sobie pomyślę, że zostanę wielką gwiazdą, a ty, Ulrik kotku, będziesz mógł patrzeć na mój wzlot. Ach, to ci zazdroszczę, naprawdę. Dzień dobry, pan Finson na nas czeka.
Macie przy sobie telefony komórkowe?
Komórki? No jasne, jak moglibyśmy nie mieć?
Konfiskuję je, polecenie Finsona.
Podczas zdjęć nie wolno się kontaktować ze światem zewnętrznym bez zgody Finsona. Stąd biorą się przecieki i plotki dotyczące scenariusza. Dlatego wszyscy śpią tutaj, a strażnicy pilnują wejść.
Kręcimy to z góry, tak?
Poza tym to świetna zabawa.
Tak, ale a jak trzeba będzie zadzwonić do rodziców na przykład, jak będzie problem, co?
Na planie Jamesa Finsona nigdy nie ma problemów.
Odcięci od całego świata to takie totalnie romantyczne, jakbyśmy byli na bezludnej wyspie.
Fantastycznie, miodzio.
Najwyższy czas, byście poznali głównego bohatera mojego filmu. Przygotujcie się na niespodziankę! I co o nim myślicie? Prawda, że to mój najlepszy potwór? Wymyśliłem też świetny sposób na to, żeby strzykał dookoła siebie ohydnym śluzem. Z nóg was zwali, serio.
Fajny, ale przypomina mi obcego z takiego filmu, jak on się nazywał?
Mój stwór jest niepowtarzalny, a mój film będzie taki, jakiego nikt nie widział.
Proszę pana, czy mogę dostać teraz swój skrypt? Chcę popracować nad tekstem. My, zawodowcy, jesteśmy poważni.
Oczywiście. Chwileczkę, już piszę. Proszę.
Dziękuję.
Bardzo ładnie. Będziesz pierwszą ofiarą. 20 sekund na ekranie to 20 sekund twojej sławy. <laughs> Poradzisz sobie.
Nakręcimy to błyskawicznie. Problem będzie z następną sceną.
Ej, co robisz w laboratorium? Jakieś kłopoty?
Zabrali mi komórkę. Finson to jakiś paranoik. Niełatwo będzie nam się kontaktować.
Proszę, proszę. Co to za dziwaczne miejsce?
Ej, Ulrik, powiedz mi proszę cię, że to nie był głos Sisi.
Sisi, słuchaj, nie mogę ci tego wyjaśnić, ale nie możesz o tym nikomu powiedzieć, albo...
Albo co, jakiś potwór opluje mi głowę tym swoim ohydnym śluzem? O!
Jeremy, mamy tu poważny problem.
Ulrik, co się dzieje? Co to za hałas?
Za mną, szybko! Szybko!
Ulrik, co się dzieje? Odpowiedz!
Na górę! Musisz się wspiąć. Pójdę za tobą. Idziemy. Nie siedź tak. Tędy, szybko!
Ksana znów kombinuje, jest aktywna wieża. Odpalam skanowanie, żeby ją zlokalizować. Obudzę Oda, zadzwonię do Yumi i lecimy.
Co za głupek. O, to pan, szefie, pan wybaczy.
Niezła, co? Właśnie ją skomponowałem. Wstawać, leniuchy! Mamy film do zrobienia! Przynieście obcego!
Szefie.
Ta?
Niech pan tu przyjdzie. Jest chyba mały problem.
Mały problem? Ty to nazywasz małym problemem? Masz mi go znaleźć, zrozumiano? Sam przecież nie mógł uciec! Biegnij!
Panie Finson, dzieciaki gdzieś zniknęły.
Ten potwór Finsona normalnie ożył. Jak maszyna zrobiona z gumy i plastiku mogła ożyć?
Spróbuję znaleźć Ulrika i Sisi. Będziemy w kontakcie.
Dobra. Aelita? Odd zaraz zanurkuje. Jak to widzisz?
Raczej źle, miałeś rację. Ksana znów coś szykuje.
Zlokalizowałem wieżę, jest w regionie polarnym.
Naprawdę uważasz, że te dzieci ukradły obcego?
Jeśli to one, to lepiej, żeby Finson ich nie znalazł.
Dobra, Jeremy, jestem.
Aelita udaje się do regionu polarnego. Tam zlokalizowałem wieżę. Odpalam transfer. Transfer Oda.
Skan. Wirtualizacja. Odd! Fajna miejscówka, ale bez ogrzewania.
Równina z wieżą jest w tamtym kierunku. Chodź, w biegu się rozgrzejesz.
Nie rozumiem tego. Dlaczego nas tu zostawił, skoro z łatwością mógł...
Pewnie chciał nas wykorzystać jako przynętę na tamtych.
Jakich tamtych? Chodzi ci o resztę twojej ekipy?
Ulrik, Sisi!
Cześć, Yumi.
Błagam was, tylko się nie ruszajcie.
Bardzo zabawne.
Och, Yumi, nie przypuszczałam, że kiedyś ci to powiem, ale tym razem naprawdę bardzo się cieszę, że ci widzę.
Całować będziecie się później. Musimy iść, żeby powstrzymać Ksanę.
Wyłaźcie stamtąd! I to raz, dwa.
Odd, Aelita, uwaga! Ksana wypuścił potwory. Tuż za wami jest cały rój uzbrojony w lasery. 25 punktów za uderzenie.
Mała potyczka dla rozgrzewki.
To ci komitet powitalny! Laserowa strzała!
Odd, uważaj!
Dobra, w nogi.
Yumi, Yumi, czy mnie słyszysz? Gdzie jesteś? Błagam, odbierz to, Yumi, odbierz!
Mówcie natychmiast, gdzie się podział mój obcy? Co? Ale...
W nogi!
Szefie, znalazłeś...
Nie pozwólcie im uciec! Zróbcie coś! Stój! To ja cię stworzyłem! Musisz mnie słuchać, rozumiesz?
Jeremy, tu Yumi. Tak, znalazłam ich. Aleksana opanował potwora, który będzie tu lada...
Odd, Yumi i Ulrik mają poważne kłopoty. Nie ma czasu!
O, a to ci zjazd. Nie ma wyboru. Ale super jazda! A może gdzieś tu zamieszkam? A tak nawiasem? Gdzie to się kończy?
No, wiesz...
O, sam widzę, Geronimo!
Tak czy inaczej wieża jest dość blisko.
Dzięki za info.
Może sobie odpuścił.
Wątpię.
Kiedy wreszcie miałam szansę pokazać swój talent, jakiś mechaniczny potwór musiał oszaleć i co gorsza uwziął się na mnie. Nie rozumiem tego, co ja takiego zrobiłam tej gumowej kaczce, że mnie dręczy.
Czy mógłbyś spróbować ją uciszyć choć na chwilę?
Ciii.
Aelita, widzisz tu gdzieś tę wieżę?
Tak, nawet dwie.
Jeremy, są dwie wieże.
Niemożliwe, widzę tylko jedną na holomapie.
Ksana to zrobił, żeby nas zmylić.
Cóż, trzeba którąś wybrać i to szybko.
Halo, Jeremy? Masz dla nas jakieś wieści?
Yumi, co się dzieje? Odpowiedz mi. Yumi! Yumi! Od...
Wiem, co mi powiesz. Pośpiesz się, ale uwierz mi, stary, nie siedzimy na imieninach u cioci. Padnij! Aelita, musisz szybko wybrać wieżę. Nie wytrzymam zbyt długo.
Dobrze.
Laserowe strzały! A masz! No nie.
No to idę. Jeremy, jeśli wybrałam złą wieżę, to koniec, wiesz o tym.
Wierzę w ciebie, Aelita.
Aelita, kod Lyoko.
Jeremy, wybacz mi, to nie ta wieża. Nie, czekaj.
Powrót do przeszłości.
Świetny pomysł z tym wykorzystaniem fabryki.
O, dzięki. Muszę przyznać, że moje pomysły są, delikatnie mówiąc, absolutnie genialne. Masz.
Piękna sceneria. A wie pan, że już kiedyś kręcili tu jeden film?
Żartujesz?
Nie, taki science fiction z obcym. <laughs> Strasznie mi się podobał.
Nie, nie, przemyślałem to. Ta fabryka się nie nadaje. Poza tym to wcale nie był mój pomysł. Co jest? Jak śmiesz mi mówić, że kłamię? Znajdę innego producenta. Nie, nie wściekam się!